Oddzieram. Dźwięk jest bardzo ważny we wszystkich reportażach, ale również w tej pracy. Coś tu jest? Jest. Trzymasz? Dziękuję ci, kochana.
Puste koperty to tylko Piotr Szczepanik przesyła.
Proszę Państwa, drżą mi ręce, ponieważ to jest wyjątkowa nagroda, z której imię jest takie. Nagroda imienia Michała Jagodzińskiego, ufundowana przez Polskie Radio PiK w wysokości 3000 zł. I powiem tylko, że Michał Jagodziński to był prezes Polskiego Radia PiK, który już z nami nie jest i którego mu hołd tu chcę też wyrazić za to, jaki był i za to, że też współtworzył i stworzył ten konkurs. Pani prezes Jolanta Kuligowska-Roszak i pan prezes Michał Jagodziński 30 lat temu przyjmowali mnie do pracy i mam szczęście pracować dalej pod duchowym już przewodnictwem pana Michała Jagodzińskiego i obecnym przewodnictwem pani prezes. A więc nagrodę 3000 złotych, którego Michał Jagodziński jest dobrym duchem, otrzymuje Kamila Litman, autorka utworu To właśnie nowinki, zgłoszonego przez Polskie Radio Łódź za fascynujący portret wsi znajdującej się na krańcu świata. Serdecznie gratulujemy.
A nagrodę wręczy Ewa Kurzawa. Ewa parę słów na pewno powie.
Ja tak, pozwolę sobie jeszcze dwa słowa. Większość uczestników konkursu myślę, że znała Michała Jagodzińskiego, pamięta Michała Jagodzińskiego. Michał Jagodziński był człowiekiem, szefem bardzo wymagającym, surowym, ale jednocześnie bardzo sentymentalnym. I tym bardziej wydaje mi się symboliczne to, że ta nagroda surowego, wymagającego, sentymentalnego Michała Jagodzińskiego trafia do rąk autorki, która stworzyła przepiękną opowieść, właśnie taką sentymentalną, o Polsce, o miejscu, przepraszam, o miejscu, jak to powiedziała jedna z bohaterek reportażu, miejscu zapomnianym przez Boga i ludzi, miejscu, w którym nie ma ludzi starych, bo stare są tylko psy na łańcuchach, a tam są ludzie w wieku podeszłym, którym należy się szacunek. Wielkie wyrazy uznania, szacunku i gratulacje dla autorki, ale z tego co rozumiem, autorki nie ma dzisiaj z nami, więc przekazuję na ręce. Bardzo proszę. Proszę.
Pogratulować. Może też
Tak, oczywiście będą dwa słowa, ponieważ ta nagroda, ja wiem, że Kamila gdzieś tam nas podsłuchuje, ona nie mogła tutaj dzisiaj z nami być. Otrzymała nagrodę imienia Michała Jagodzińskiego. My kilka dni temu rozmawiałyśmy sobie o konkursie, o Michale Jagodzińskim i wiem, jakie to dla Kamili jest duże znaczenie, ta dzisiejsza nagroda. Więc Kamilko, jeżeli nas słyszysz, to mocno Ci gratulujemy i mamy nadzieję, że za rok będziesz mogła być z nami. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy pięknie.
Wspomnijmy, laureatka Kamila Litman.